Miejscowość nasza nie miała takiego budynku i chcieliśmy, żeby po prostu powstał, żeby mogła młodzież korzystać z tego, osoby starsze i żeby cała nasza miejscowość mogła się integrować.
I ma gdzie teraz społeczność Gerlachowa miejsce do spotkań, integracji. We wtorek odbył się odbiór techniczny budynku pod potrzeby wiejskiej świetlicy.
To jest oddzielny budynek wybudowany w ramach programu rozwoju obszarów wiejskich, Świetlica Wiejska w Gerlachowie, dofinansowanie 475 tysięcy, a w całość zadania 915 tysięcy. Wybudowaliśmy świetlicę dla mieszkańców, część taką mini kuchenną i toalety.
Budowa wiejskiej infrastruktury rozpoczęła się od zakupu pustego pola, a później na nim stawały kolejne elementy pełniące służbę mieszkańcom.
Gmina Dwikozy kilka lat temu wykupiła działkę i na tej działce sukcesywnie zagospodarowujemy cały teren, a więc zaczęliśmy od altany, potem garaż. Jest to trzeci budynek, a budujemy jeszcze taki kolejny duży z Polskiego Ładu.
Jak kupiliśmy działkę, była pierwsza impreza i powiedział, tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco, więc plany się spełniły pana wójta.
Porównanie Gerlachowa do San Francisco jest zdecydowanie na wyrost. Bliżej prawdy będzie nazwanie tej miejscowości podsandomierskim Wilanowem, bo to jedna z nielicznych lokalizacji, z których ludność nie emigruje i powstają tu wille i budynki użyteczności publicznej.
Obok tej świetlicy otwieraliśmy chyba około 3 tygodni temu, może miesiąc temu, nową drogę wybudowaną również ze środków unijnych i częściowo gminnych, która łączy dwie stare drogi w Gerlachowie i pozwala na poszerzanie działek budowlanych w tej miejscowości.
Świetlica jest ogrzewana ekologicznymi źródłami ciepła.
Zastosowano tu nowoczesne ogrzewanie kompatybilne, czyli fotowoltaika 3,8 kW i pompa ciepła. Więc takie swoiste perpetuum mobile. No zobaczymy, jak to będzie działać, czy to będzie się synchronizować i ekonomicznie wszystko zgadzać.
Obok oddanego dziś obiektu budowlańcy intensywnie pracują przy kolejnym, oddzielonym ścianą od świetlicy. Drugi, o wiele bardziej okazały, ma być gotowy w połowie przyszłego roku. Jerzy Strzyż, STV Info.